Żeby zdobyć trofeum, <clears throat> tak, żeby zdobyć trofkę, pomódl się do <clears throat> żeby zdobyć trofeum, ja pierdzielę, żeby zdobyć trofeum, pomódl się do Kami, musimy odwiedzić 10 ukrytych ołtarzy. Pierwszy znajduje się wioska rybacka Keshi. Chyba tak to się czyta, nie wiem, ale tutaj się znajduje ta wioska. A ołtarz znajduje się o tutaj, o. Wystarczy się tylko do niego ładnie ukłonić, nie wyjąć miecz, ukłonić się. No i już. Teraz musimy iść do drugiego, a drugi znajduje się tutaj, wzgórze Keshi. Muszę się tam dostać. Idziemy do wzgórza Keshi.
Чи харав уу? Очиж барь.
No i dobra. Drugi. Czekajcie, tu coś sobie zmieni. Innego podłączone. A więc tak, drugi ukryty ołtarz znajduje się na wzgórza Kasine. A dokładnie jest obok dużego takiego drzewa i jest tutaj taki budyneczek i takie ładne pola różowych kwiatów. No tutaj mamy drugi ołtarz. Ładnie się przed nim nie gramy, tylko kłaniamy. I idziemy szukać trzeciego ołtarza. Dobra. Przy kamiennym murze jakimś, kurwa, weź teraz znajdź. Nie wiem, czy to będzie gdzieś tutaj, w tą stronę musi iść.
O, wygląda mi, aby gdzieś tutaj. Tam, gdzie byłem. O, to będzie to. Jest. A więc tak, trzeci ołtarz ukryty znajduje się w rozdroże Jociego. I musimy tutaj po takich schodach, jest tutaj i kłaniamy się rozdroże Jociego, trzeci ołtarz.
Czwarty ołtarz znajduje się na polanie Izura. Chyba tak to się czyta, zresztą jak tutaj Izura, no tak. Czwarty ołtarz, polana Izura. W tym miejscu na mapie duże drzewo, pod nim ukryty ołtarz. Oddajemy pokłon i idziemy do piątego ołtarzu. Piąty ołtarz znajduje się tutaj, jest to koło przesmyku Keneda. Jest to jednocześnie ukryty ołtarz i filar honoru. A więc bardzo łatwa pozycja do znalezienia. I idziemy szukać dalej. Idąc do kapliczki kojącego kamienia, do kapliczki kojącego kamienia, obok kapliczki kojącego kamienia A więc tak, szósty ukryty ołtarz znajdziemy, idąc do kapliczki kojącego kamienia. Kapliczka kojącego kamienia i tutaj mamy taki pomnik żaby. Obok pomnika żaby mamy ukrytą kapliczkę. Oczywiście oddajemy pokłon. Oj, pełno żabów! Pełno żabów! Plaga egipska żaby. Okej, to mamy szóstą. Zostały nam jeszcze tylko cztery. Zostały nam jeszcze tylko cztery. Siódmą kapliczkę możemy odnaleźć podczas misji Spoczynek Toda Yorego. Siódmą kapliczkę możemy znaleźć w misji Spoczynek Toda Yorego. Kurwa. Siódmą kapliczkę możemy znaleźć w misji Spoczynek Toda Yorego. A znajduje się ona tutaj. Jak widzicie, właśnie pojedynek spoczynku. Mamy tutaj siódmą kapliczkę. Oczywiście pokłon. Zaliczona. Otoczyły nas jakieś płatki róży, innych kwiatów. A więc siódmą kapliczkę mamy. Teraz czas na kapliczkę numer 8. A kapliczka numer 8. Nie no, ukończyłem to, co mi tutaj pokazuje za głupoty.
<clears throat> Ósmy ukryty ołtarz znajdziemy na cmentarzu na południowy wschód od Złotej Świątyni. A znajduje się to tak tutaj mniej więcej. Tu mamy Złotą Świątynię. I tutaj mamy ten cmentarz i ołtarz. Tak wygląda. I pokłon. Ło, jakieś robactwo z tego wylazło. Fuj. Dobra, został nam jeszcze tylko dziewiąty i dziesiąty.
Dziewiąty jest w kuźni Komatsu. Jest tutaj cmentarz tej kuźni Komatsu. I na tym cmentarzu właśnie znajduje się ukryty ołtarz. O, i dokładnie tutaj. Jeszcze mam tutaj kwiata. I tak, kuźnia Komatsu, cmentarz koło kuźni Komatsu, dziewiąty ukryty ołtarz. Oddajemy pokłon. O, coś nie zadziałało, oczywiście tutaj byłem. Oddajemy pokłon i mamy zaliczone. Więc jeszcze raz. Dziewiąty. Dobra. Dziewiąty ukryty ołtarz znajduje się w tym miejscu. Jest to kuźnia Komatsu, cmentarz. Ja pierdzielę. Dziewiąty ukryty ołtarz. <clears throat> A więc tak, dziewiąty ukryty ołtarz znajduje się w kuźnia Komatsu. Na cmentarzu, w tej kuźni. Dziewiąty ukryty ołtarz znajduje. Ja pierdzielę. Dziewiąty ukryty ołtarz znajduje się w kuźnia Komatsu. W tym miejscu. Tak wygląda taki pomnik, nie wiem kogo, czego. Oddajemy pokłon. Mamy zaliczony dziewiąty pomnik. Gitara. Gitara. I został nam jeszcze tylko dziesiąty. Akashimie. Aha, tutaj się daleko znajduje walki.
Gdzieś tutaj, niedaleko tego, gdzieś tutaj się znajduje. No i tutaj pomiędzy pojedynek na grząskich mokradłach, niedaleko od tego miejsca znajduje się dziesiąty i ostatni ukryty ołtarz w małej wiosce nad rzeką. Wystarczy podejść, ukłonić się i mamy pomódl się dokami. Zdobyto trofeum. O, ale ryby! O, gotuje się woda. <laughs>